Cześć, tu Kreksu. I dzisiaj zrobimy dwa wyzwania. Muszę odwiedź Bifrosty chyba. I e, pokaż swoje coś tam. Ale pierw musimy zamienić się w Thora. Pyk! Coś nie działa. Tak, jeszcze raz. Pyk! Tu! No i teraz to działa. Dobra. Możecie zrobić to na jakim trybie chcecie, tylko nie na kreatywnym, nie? Tak. Eee, no i widzimy się, aż wejdę do gry. Więc pierwsze to jest tutaj. Wam zaznaczę. Tutaj. I to się nazywa udowodnij swoją wartość podnosząc chyba młot Thora. Dobrze chyba powiedziałem. I ja wam powiem, o co chodzi. Lecicie tu, lecicie i lecicie, dobra. Yy. Uziu. Lecicie. Nie musicie tak samo lecieć. I tu, dokładnie tutaj, będzie się znajdował taki młot. I go tutaj trzeba podnieść jak normalną skrzynkę, tak? Więc przechodzimy do drugiego zadania. A kolejne wyzwanie znajduje się o tutaj. Trzeba tutaj polecieć. Uuu. Możecie tu nawet przyjść, jak chcecie, nie wiem, na przykład wylądować tu, nie wiem, tu i przyjść sobie, po prostu lecicie, nie wiem, na przykład na to albo obok tego. No i macie. Zbiera bronię. I tak, to koniec, niestety koniec tego odcinka i powodzenia w tych dwóch zadaniach. Do zobaczenia w busie bojowym.